Dzieje, no brawo!
Szkoda, że podbieraka nie ma, bo by kurwa jeszcze z podbierakiem.
<laughs> No. Już teraz u Bodzia wszystko bierze, nawet kasztelańskie biorą.
Stoni.
Nie tylko ryby i wędkarze. I to stoni.
Ale ładną pracę szczytówki mam, nie?
Bardzo ładna. Przy takim okazie. Bartek coś holuje. No, a Marek coś będzie miał branie. Jest? Jest. A, wspólnie sobie pomagają. Jest rybka. I u Marka też coś tutaj. Kijek się wygina ładnie. Jest leszczyk. Fajnie. Każdy dzisiaj zadowolony. Każdy ma rybę. Chyba każdy. Mam nadzieję, że każdy.
I wracamy do wolności.
I wrócił. Ale poszedł. Nie, nie zdążyłem go sfilmować. Zadowolony, pomachał ogonkiem nam na pożegnanie. Zakończyliśmy połowę na dzisiaj. Chłopaki się już pozwijali. Bartek popłynął. Wow, wow. Andrzej wyciąga siatę. Ciężko mu to idzie. <laughs> Pięknie. Ładna porcja. Zaraz my wyciągamy swoją. Będzie trochę inaczej. Marek tylko jeszcze wyciągnie kotwicę. I już ruszamy też. Słowik jeszcze się nazywa. Siatka jeszcze w wodzie, bo jest troszeczkę tam jest rybek.
Możemy to wyciągnąć, tak?
Spróbujemy wyciągnąć. Czekaj, ja ci pomogę. W tę stronę, dobrze.
Trzymaj.
Trzymam, trzymam, spokojnie. <laughs> Nie będzie tak źle chyba. A możesz na to ty położyć. Weź sobie od dołu złap, żeby nie pękło. No, chyba Marek ma co dźwigać, ja cię nie mogę. <laughs> Jezus Maria. No kto to widział? Proszę, jakie piękne łopaty.
Mamy.
Piękne leszcze.
Mamy dziurę, nie?
O, mamy dziurę.
Temu damy wolność za nagrodę.
No, posortujemy, powypuszczamy, zostawimy sobie większe.
Nagrodę. Idź.
Papa.
Pa.
No, super. Tak się zakończył nasz dzisiejszy połów.
Ładnie.
Piękne.
Są.
Piękne leszcze.
Piękny deszcz.
Śliczne. Dobra. Będziemy płynąć do godziny. Fajnie.
Tak, piękny dzień. Fajny ryba. Coś wspaniałego. Pogoda, ryba. Wszystko.
Świetnie. Gonimy chłopaków. I jeszcze trochę wrażeń na koniec. Pływamy już do domku. I to na razie na tyle.